Nie masz żadnego przygotowanego prezentu tutaj?
Mam przygotowany prezent. Także ja może...
Panowie, mikrofon, proszę, żebyście wzięli mikrofon.
Ja tak może szybko...
Prezent to prezent, Albercik, dla ciebie.
Że wstanę na szybko i przytoczę tylko, co mam powiedzieć, bo przyniosłem dzisiaj ze sobą, moi drodzy, rzecz, którą dostałem w prezencie kiedyś.
Od razu Mikołaj.
Ja to pokażę. Dostałem ją kiedyś w prezencie i nosiłem ją z dumą tak naprawdę. Myślę, że przez niedługi czas, myślę, że dopóki nie okazało się, że osoba, którą mi dała, jest po prostu zwykłą, fałszywą kurwą. I dla ciebie.
Ej, co? On napluł na koszulkę. Co?
Wow, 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 co tutaj się wydarzyło?
Film w tym momencie już wszedł na mój kanał. Wszystkie hipokryzje i kłamstwa Arkadiusza Pawłowskiego, Ludwiczek, Top Top News, wszystko na moim kanale. Dziękuję.
A możesz nam wytłumaczyć mniej więcej, o co chodzi, bo ja tylko zobaczyłam, jak naplunąłeś na koszulkę i rzuciłeś. Co się stało?
Oczywiście na moim filmie na YouTubie powiedziałem o wszystkich manipulacjach i kłamstwach, których używał Arek Pawłowski, jak traktuje ludzi, którzy chcą mu pomagać i tam po prostu jest całe wyjaśnienie. Tutaj nie będę tego produkował, bo to nie jest panel dla niego i dziękuję.
Wchodzi Arek Pawłowski.
Kłamcom mówimy nie.
To po chuj się odzywasz.
Bo chciałem tylko powiedzieć, że koniec z tobą. Wszystko jest na moim kanale. Wszystkie wyjaśnienia twoich wszystkich kłamstw.
Nie mogę się doczekać.
Już jest, obejrzyj.
Przede wszystkim nie, no jakby spoko. Dla mnie jest to bardzo smutne, bo nie rozumiem...
Znowu będziesz się żalił?
Tak, będę się żalił.
Płacz.
Nie rozumiem, dlaczego akurat na mnie próbujesz sobie zrobić karierę. Nie wiem, nie było żadnej...
To ty mnie obrażałeś, człowieku.
Nie było...
Poza tym już, abstrahując od tego wszystkiego, jak...
Hej!
Nie krzycz na mnie, kurwo!
Hej! Hej!
Nie krzycz na mnie!
Albo jedna osoba mówi, albo druga.
Nie krzycz na mnie!
Wywołałeś mnie.
Zamknij pizdę!
Będę mówił spokojnie, będę mówił spokojnie, jeżeli ty będziesz mówił spokojnie.
Zamknij ryj! Mówię do ciebie! Zamknij się! Zamknij się teraz, bo mówię do ciebie, kłamco, hipokryto zasrany, fałszywa szmato, zamknij mordę w tym momencie, proszę cię.
Ja mówię, albo ty mówisz. Albo ja mówię, albo ty mówisz. Posłuchaj, jeden mówi, jeden mówi.
Zamknij się. No, mówiłem.
Ola, Lexy, wy udzielacie głosu. Kto ma mówić?
A chuj cię to interesuje, idź stąd.
Chcielibyśmy mniej więcej dowiedzieć się, o co chodzi, bo tutaj panuje wielki chaos.
No, mówię.
Panie Pawłowski.
Tak jak powiedziałem, ten człowiek przekazał w moją stronę bardzo dużo kłamstw, oczernił mnie w wywiadzie dla TV Reklamy, a ja tylko chcę pokazać ludziom, jaki ten człowiek jest naprawdę, jak wyglądają kłamstwa i co obiecuje ludziom, którzy chcą po prostu dla niego dobrze.
Sytuacja jest taka. W
To jest zwykła kurwa i tyle mam do powiedzenia.
wywiadzie.
To nie jest panel dla ciebie. Ja tylko chciałem pokazać i powiedzieć, żeby ludzie wiedzieli, że ten człowiek nie ma prawa bycia influencerem i wpływać na czyjeś życia.
Nie będę rozmawiał. Nie będę rozmawiał na takim poziomie.
Wypierdalaj stąd.
Dobrze. Jak będę chciał, to się powoli usunę z tej sceny, ale mówię, czy nie było jakiejś niewidomej babci na przykład, którą chciałbyś jakby wyzwać do walki?
Nie powoli, tylko szybko.
No bo wziąłeś sobie teraz 35-letniego otyłego kolesia ze złamaną nogą. Nie było dla ciebie?
Ja ciebie wyzywam do walki? Ja tylko chcę, kurwa, żeby ludzie wiedzieli,
Oczywiście, że tak, ale to jest
Słuchajcie, słuchajcie, halo,
że jaki jesteś...
oczywiste.
halo,
Ja tylko chcę, żeby
Ale
Ludwiczek, stop!
ludzie wiedzieli,
stary,
Ludwiczek,
jakim jesteś śmieciem,
stary, to jest
Ludwiczek,
zakłamanym, fałszywym hipokrytą.
bardzo jasne i oczywiste dla każdego, kto ma
Ludwiczek,
Idź wpierdalaj maka, kurwa.
chociaż, dla każdego, kto ma chociaż,
Ludwiczek, Ludwiczek,
Ciągnij kichę, szpagaciarzu, kurwa.
dla każdego, kto ma chociaż trzycyfrowe IQ, oczywiste jest, o co chodzi.
Ludwiczek. Arek, Arek, to nie jest panel na teraz.
Masz trzycyfrową wagę, kurwa.
Mhm. No bez wątpienia tak, jakby na razie jakby to jest
Porozmawiacie o tym później.
Dobra, wypierdalaj.
pierwsza rzecz, którą powiedziałeś, która jest faktem.
Musimy to kończyć,
Kłamco, wypierdalaj.
Tak czy siak, Ludwiczku,
tak?
Kłamcom mówimy do widzenia.
życzę ci wszystkiego, co najlepsze.
Dobra, Arek, siadaj, dwóch na jednego będziesz miał.
Ja tobie nie.
Dobra, Arek.
Ja tobie życzę co najgorsze. Do widzenia.
Dobrze, Ludwiczku, życzę ci wszystkiego, co najlepsze. Zacznij robić jakiś ciekawy content, znajdź coś dla siebie, nie bądź projektem Ojwojtka, odnajdź Ludwiczka i niech wszystko będzie dobrze.
Jestem Ludwiczkiem, jestem jaki jestem.
Kochani, bardzo was przepraszam za to wszystko. Bawcie się dobrze na panelu dalej. Dzięki.
Życzę ci, żebyś w końcu przestał kłamać i oszukiwać ludzi. Dziękuję, do widzenia, miłego dzionka.
Dobrze, to było dziwne, to było bardzo dziwne, ale wracamy do naszego panelu.
Płaczku zasrany.
Pytanie do... Ola, ty wybierz.
<laughs> Pytanie do AJ'a oczywiście, naszego challenge AJ'a tak naprawdę.